Cześć, w dzisiejszym odcinku będę chciał Wam pokazać, jak wykonać atrapę iPhone'a 14 Pro. Zanim przejdę do tematu odcinka, chcę Was prosić o zostawienie subskrypcji i kciuka w górę. Pomaga to bardzo w rozwoju kanału. W sieci pojawia się coraz więcej zdjęć i renderów nowych iPhone'ów 14 Pro. Jeżeli jednak sami chcielibyście zobaczyć, jak w rzeczywistości będzie się prezentował iPhone z małym otworkiem zamiast obecnego sporego wcięcia, prezentuję sposób na wykonanie własnej makiety iPhone'a 14 Pro przy użyciu modelu, który obecnie posiadacie. W pierwszej kolejności zapiszcie zdjęcie, które znajduje się w linku umieszczonym w opisie. Następnie w ustawieniach telefonu włączcie blokadę orientacji pionowej. Otwórzcie na pełnym ekranie wcześniej zapisane zdjęcie, obróćcie iPhone'a o 180 stopni. W ten sposób prezentuje się atrapa iPhone'a 14 Pro. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy poradnik. Zapraszam jeszcze raz do zostawienia subskrypcji i kciuka w górę.